Halo, halo, czy mnie słychać? Cześć, to Ada i podcast Krok po Kroku. Dzisiaj chciałabym odnieść się do mojego poprzedniego odcinka. Ja przez jakiś czas nagrywałam odcinki na zaś, wiecie, przezorny, zawsze ubezpieczony i okazało się, że bardzo dobrze, że tak zrobiłam, bo w międzyczasie gdzieś tam, kiedy po tym, gdy nagrałam ten odcinek i stwierdziłam, że zacznę zanim będę gotowa i zaczęłam działać. Oczywiście nagrywam ten podcast, nagrywam też na, jestem na Instagramie, próbuję złożyć jakiś produkt płatny. No i zaczęłam działać zanim byłam gotowa, czyli wzięłam swoją własną radę i po prostu ją zastosowałam. A dzisiaj chciałam nagrać odcinek o tym, co jak już zaczniesz i nagle okazuje się, że to wszystko Ciebie strasznie przytłacza, bo ten pierwszy krok był okej, zabierasz się za to, robisz plany, mówisz sobie, tutaj jest plan dotyczący tego, że będę sprzedawać takie i takie produkty, tak będzie wyglądał mój Instagram, tak będzie mu wyglądał mój podcast, tak będzie wyglądał mój harmonogram. Dodajesz to wszystko sobie do jakiegoś miejsca, gdzie zarządzasz zadaniami, albo w ogóle sobie to spisujesz po prostu na kartce i nagle ilość tych rzeczy całkowicie Cię przygniata, przytłacza i zaczynasz coś robić, ale w głębi duszy nie wiesz, czy to jest właściwie to, co ma być, czy nie. I ja znalazłam się w takim miejscu, że bardzo wiem, że chcę działać sobie nad tą swoją marką osobistą, dzielić się wiedzą, pomagać osobom, które są teraz na etacie albo są wirtualnymi asystentkami i chcą zacząć działać sobie na swojej własnej działalności, na swojej i zarabiać na wiedzy, tak, że nie muszą do końca cały czas sprzedawać swojego czasu, tylko jakby mają też dużo więcej wolności. I do takich osób właśnie ja mówię tutaj, znaczy w swojej marce osobistej, bo tutaj to mówię ogólnie o swoich przemyśleniach, więc właściwie nie wiem, <laughs> jaka jest grupa docelowa tego podcastu, on jest bardziej dla mnie chyba taki terapeutyczny i żeby sobie coś po prostu mm, przemyśleć. No i ja zaczęłam działać i zaczęłam to wszystko robić. No i nagle po prostu się zatrzymałam i nie wiedziałam, dlaczego tak jest, bo ja jakby mam bardzo dużą wiedzę, wiem, co chcę przekazać, jak chcę przekazać, jak to może wyglądać, co działa, co nie działa, no bo ja pięć lat już działam sobie jako ta wirtualna asystentka i jakby ja w tym biznesie online i właśnie w tym sprzedawaniu kursów, e-booków i tak dalej jestem naprawdę bardzo długo, więc myślę, że jestem przekonana o tym, że moja wiedza jest ogromna i chciałabym ją przekazać dalej. Tylko że przez to, że ta wiedza jest tak duża, ja po prostu dostałam jakiegoś bzika i już sama nie wiedziałam, od czego ja chcę zacząć, co jest tym, tą rzeczą, którą ja chcę robić jako pierwszą. Bo mogłabym mówić o zarządzaniu czasem, mogłabym mówić o tworzeniu newslettera, mogłabym mówić o tworzeniu kursów online, mogłabym mówić o grupie docelowej, niszy i jakoś to próbowałam sobie wszystko ustalić. I kiedy już zabrałam się za coś, bo stwierdziłam, okej, to jest rzecz, która najbardziej mi pasuje, bo na przykład wiem, że jest zapotrzebowanie na to, wiem, że mam już materiały, które bardzo dobrze szły i które bardzo dobrze się klikały i miałam dosyć dużo informacji zwrotnych, że ten materiał jest przydatny. Na przykład jeżeli chodzi o newsletter, jest taki film na YouTubie MailerLite, takim systemie do wysyłania newslettera. I sobie pomyślałam, okej, zrobię kurs o newsletterze. I zaczęłam nagrywać ten kurs, wszystko super, ekstra, naprawdę fajnie mi szło, już wymyśliłam też sobie, jak będzie działała ta promocja, jak to będzie wyglądało i tak dalej. No i nagle się zatrzymałam, bo stwierdziłam, a może jednak jest mi coś innego, jednak powinnam zacząć od czegoś innego, może jednak ja powinnam, bo doszłam do momentu, kiedy mówiłam o grupie docelowej w tym newsletterze i sobie pomyślałam, hej, ja chyba powinnam zacząć od grupy docelowej, a właściwie to zanim w ogóle się zacznie ten biznes online, to chyba trzeba najpierw znaleźć czas na to. Więc stwierdziłam, nie, ja jednak potrzebuję zrobić kurs najpierw o zarządzaniu czasem, potem o grupie docelowej, a potem dopiero o podcaście. No i problem jest taki, że jakby to nas, to, to mnie zatrzymało. I myślę, nagrywam to dlatego, że wydaje mi się, że dużo osób tak ma, że pod płaszczykiem jakichś takich wątpliwości, jakichś takich rzeczy typu właśnie nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy to powinno być to, a może to jest lepszy pomysł i takie wahanie się i takie codzienne zmienia zdania, bo ja tak raz, się, raz sobie pomyślałam, że to jest dobry pomysł, potem jednak, że skoro już mam trochę nagrane, to może lepiej powinnam to dokończyć i już sama nie wiem co. I to wszystko to tak naprawdę nie są nasz jakby, wydaje mi się, że to jest po prostu ukryty strach. Czyli to jest coś, co po prostu nas, tak jak cały czas przeplanowywanie, bo to u mnie to się wiąże też z przeplanowywaniem, czyli ja po prostu zaczynam, wyjmuję Asanę i nagle wszystko usuwam i zaczynam od początku. I to mi, ja już jakby, codzie-, jakby może nie codziennie, ale robiąc to raz na jakiś czas, ja sobie myślę, okej, dobra, to ja już działam nad, nad tym. Ale tak naprawdę działanie to jest właśnie to, to jest nagrywanie tego podcastu, nagrywanie tego kursu, nie to planowanie, to planowanie nie jest tym działaniem, oczywiście ono ułatwia, ono jest super ważne i ja dalej jestem za tym, że wszystko musi być planowane, ale teraz jakby podchodzę do tego bardziej na luzie i na pewno nie rozpisuję sobie w takim, w takim długim czasie jakby tych zadań, czyli ja mając tą moją pracę etatową, czyli etatową jako wirtualna asystentka, po prostu dla jednej firmy pracuję, no nie jako wirtualna asystentka, jako projekt manager, jako taka osoba, która zarządza zespołem i tak dalej. Ja mając tą moją pracę etatową, taką po prostu stałą pracę u jednej osoby, nie taką w korporacji, tylko po prostu ja pracuję w Aga Yoga, gdzie byłam wirtualną asystentką, potem przez, przy, zaczęłam być projekt managerem, a teraz tak ogólnie zarządzam zespołem, deleguję i tak dalej, i tak dalej. To jest takie moje główne źródło um, utrzymania, czy główne miejsce mojej pracy. Mając jedną, na przykład dwie prace, czyli jakąś tam jedno główne źródło um, utrzymania i tą dodatkową naszą rzecz, którą dopiero rozwijamy, a którą nie decydujemy się po prostu robić na pełen etat, tylko robimy sobie to jako taką dodatkową rzecz, mając gdzieś tam z tyłu głowy nadzieję, że to się przeniesie w, w takie główne źródło dochodu, to nie jesteśmy w stanie do końca zaplanować tak, wiecie, w długiej perspektywie tego, czy będziemy mieli czas, żeby się tym wszystkim zająć. Nie, nie jesteśmy też, bo ma, po prostu tych zadań się robi za dużo, bo mamy te zadania swoje w tej głównej pracy, plus mamy te dodatkowe. I czasami jest tak, że wystarczy nam siły, energii, bo nie wiem, coś się wydarzy w tej głównej pracy, albo tam jest więcej pracy akurat, albo nie wiem, no, no my mamy też różne czasy w miesiącu, więc no różnie to się może wydarzyć i po prostu na te rzeczy dodatkowo nie będzie aż tyle siły. Ja też mam i wydaje mi się, że bardzo wiele osób ma taką tendencję do tego, żeby po prostu za dużo wciskać, czyli ja zamiast nagrać, żeby zamiast sobie zaplanować, że nagram jeden podcast, to nagram od razu trzy, zamiast zrobić jeden post, to na-, nagram od razu trzydzieści i potem jakby dostaję takiego, ja nie mam na to siły, bo jak ja widzę na swojej liście zadań, że tam jest trzydzieści, albo nawet jest to rozbite na małe zadanie, tak jak ja uczę na Instagramie, czy uczę wszędzie, wszędzie, kto chciał słuchać, to tym wie, że trzeba rozbijać na małe zadania. Nawet jak ja to rozbiję, to jak ja sobie ustawię dziesięć takich małych zadań, to i tak ja myślę sobie, o Boże, jestem cała przygnieciona, już tym przytłoczona i ja po prostu się za to nie zabiorę. Bo już też moje mm, możliwości poznawcze po tej pracy przez cały dzień gdzieś tam mm, są mniejsze po prostu. Więc wydaje mi się, że bardzo ważne tutaj i to, co mi pomogło, żeby w ogóle zacząć to znowu robić, to jest wybranie trzech rzeczy takich najważniejszych, takich trzech rzeczy, które robię codziennie. Na pewno to jest wstawianie na media społecznościowe, to jest dla mnie super ważne. Na pewno to jest tworzenie bezpłatnej jakiejś, jakiego, jakiejś treści, chociaż pół godziny tworzenia płatnej treści. No i to są moje trzy rzeczy. Tak, to są trzy rzeczy, które robię. Jeżeli możecie, na, szczególnie na początku tej drogi, żeby tak się nie czuć zupełnie przytłoczonym, to warto jest sobie też od razu zatrudnić osobę, która Wam pomoże. Są wirtualne asystentki, które pracują w takich pakietach godzinowych, płacimy im z góry za jakąś określoną liczbę godzin i potem po prostu te osoby działają sobie tak. Ja też mam taką dziewczynę, nazywa się Kasia i właśnie montuję ten podcast i ją pozdrawiam i ona właśnie mi pomaga i przez to ja też wiem, że ja mogę się skupić na tworzeniu, a nie muszę się skupiać na tych rzeczach takich technicznych, więc to jest super, super ważne i to, to uczucie przytłoczenia, przygniecenia taką ilością zadań jest mniejsze. To, co ja jeszcze zauważyłam, że bardzo mi przeszkadzało, kiedy już zaczęłam i się zatrzymałam po prostu, no bo zaczęłam i za, za dużo tego było, to było to, że ja byłam za bardzo w swojej głowie. Właśnie za dużo ja myślałam, za dużo, przy, co będzie, jak to się wydarzy, co będzie, jak to się wy-, co, jak coś innego się przydarzy, co w momencie, kiedy, nie wiem, ktoś coś powie, albo czy to w ogóle ma sens, czy to nie ma sensu, czy to zrobić może od początku ten profil, a może nie od początku. I takie, wiecie, w to i w tamto myślenie non-stop, czy coś jest okej, czy nie. I cały czas też takie, ja bym to podzieliła na dwie, jakby dwie rzeczy, które przeszkadzają w ogóle w tym, żeby działać. No bo to, że my się zastanawiamy, czy coś zadziała i tak dalej, to jest z jednej strony okej, dobrze, A z drugiej strony jest to nie do końca dobrze, bo cały czas zmieniamy zdanie i się wahamy i to jest takie właśnie raz coś jest, potem nie ma, potem jest, potem nie ma, potem zmieniamy temat na przykład czegoś i tak dalej, zamiast się trzymać jednej rzeczy. Tutaj ja myślę, że ja sobie tak postanowiłam, że ja po prostu zrobię to, co już zaczęłam, wypuszczę to, zobaczę. Jeżeli ja stwierdzę, że będę chciała sobie to zmienić, nie ma problemu, ja sobie zmienię, zmienię sobie na ten drugi plan, który zrobię, ale ja już, jeżeli już zaczęłam, jeżeli już ten, to ja sobie daję trzy miesiące, żeby wypróbować ten pierwotny plan. Jeżeli to nie zadziała, to wtedy zmienię sobie na ten drugi plan i wtedy będę mogła sobie to porównać, ewentualnie co zadziałało lepiej, co zadziałało gorzej. Po prostu daję sobie jakby trzy miesiące, dwa miesiące albo chociaż miesiąc, zależy od tego, co robisz, jakby działając zgodnie z jakąś strategią, nie wycofując się z tego, mimo że, bo to też jest tak, że no nasze wątpliwości są dlatego, że po prostu może coś przestało działać, w sensie albo w ogóle nie działa od początku, czyli na przykład ja dodawałam reelsy i zobaczyłam, że tam w ogóle są słabe te zasięgi i słabo to wygląda i to mnie trochę zniechęca, no bo nie, nie wiem, to ja coś robię źle, czy ten Instagram jest jakiś zły, czy nie wiem, czy coś jest nie tak z tymi reelsami, co tam się dzieje i jakby, wiecie, no myślimy, że już się zaczynamy wycofywać, no bo takie, taka forma takiego wahania się, zastanawiania, a może to, a może tamto, a może zmieniam zdanie i ty, tysiąc razy zmieniam zdanie, to jest też forma takiej prokrastynacji, tak samo jak to ciągłe planowanie. To jest forma prokrastynacji, tylko takiej bardzo, bardzo ukrytej i trzeba sobie zdać z tego sprawę. A druga rzecz jest taka, że szczególnie na początku jesteśmy bardzo podatni na wpływy takich postów typu właśnie, czy takich miejsc ku, ku, na Instagramie, gdzie tak naprawdę zamiast, może nie, nie tylko na Instagramie, ale też może na YouTubie i tak dalej, no chodzi ogólnie o wiedzę, czyli zamiast sobie, ja tak miałam, że zamiast działać, to ja po prostu cały czas się uczyłam nowych rzeczy, ale nic nie wdrażałam, tylko cały czas się uczyłam i jeszcze potrzebuję jednej, tego jednego filmu, żeby zacząć działać. Jeszcze potrzebuję jednego tego, jak to sobie to wszystko ogarnąć, no bo jakby jeżeli chodzi o techniczną stronę sprzedaży, taką jak to ułożyć i tak dalej, to ja wszystko ogarniam, ale jak dokładnie ten Reels powinien wyglądać, to jest te rzeczy w związku związane z mediami społecznościowymi, ile razy w tygodniu trzeba, jakby jak to teraz wygląda, to ja tak, tak jakby mediami społecznościowymi aż tyle się nie zajmowałam i dlatego to jest dla mnie takie, to była dla mnie takie, taka pułapka, bo ja cały czas próbowałam nabyć tą wiedzę i mówiłam sobie, ok, jeszcze tylko to i już będę mogła zacząć, jeszcze tylko to i będę mogła, będzie lepiej to działało. Jeszcze tylko jeden film, ale przez to, że ja cały czas oglądałam, cały czas się zastanawiałam, cały czas zmieniałam zdanie, cały czas właśnie wpadałam na jeden profil, na następny profil, na trzeci profil, jakieś tam kursy widziałam ten, to ja zamiast się zabrać, to myślałam, ok, ja zacznę, zrobię, wyślę teraz ten to, taki film, ale lepiej zacznę działać, jak już będę miała zrobiony ten kurs, tak? I jak już będę miała coś tam. I to znowu jest takie, niby zaczęłam działać, niby jestem, ale tak naprawdę znowu czekam, aż będę gotowa, bo jak zrobię ten kurs. I to jest takie, moim zdaniem, zacznij zanim będziesz gotowa.
To jest taka rada, która nie kończy się na tym, jak aż zrobisz pierwszy krok w tym biznesie, tylko aż zrobisz każdy kolejny krok. Czyli właśnie, żeby się nie, nie, nie na siłę edukować, tylko to jest taka rada do mnie, żeby nie na siłę się edukować, tylko po prostu działać z tym, co się ma i ulepszać to w czasie tego, a nie czekać, że ja, okej, ja zaraz zacznę znowu publikować na przykład teksty, jak tylko publikować, nie wiem, podcasty, publikować rolki na Instagramie czy cokolwiek innego, jak tylko się nauczę, jak to robić. No bo to jest bez sensu, bo to znowu jest, za, czy czekam, aż będę gotowa, tak? I to jest całkowicie bezsensowne. I troszkę się nie dziwię, bo chciałam jeszcze właśnie o tym Instagramie, się nie dziwię, dlatego że czytam o tych innych mediach. Jesteśmy w takim czymś i też wiadomo, że ja się też do tego dokładam jakby swoją twórczością, że, że, że wszędzie z każdej strony nas otaczają jakieś rady, typu właśnie jak publikować na Instagramie, żeby miało to sens, jak, ile czasu, czy rolki działają, czy nie działają, czy coś tam. Na YouTubie też znajdzie się tego całe mnóstwo. I po prostu w którymś momencie, jak wpadniemy w tą pętlę taką, takich rzeczy, jakby algorytm zobaczy, że nam się to podoba i będzie nam to wyświetlał, to można troszeczkę jakby oszaleć, no bo y, tych rad jest tak dużo i często one są sprzeczne, bo niektórzy mówią, te reelsy działają, a te nie działają, albo te tutaj coś działa, albo tutaj coś nie działa i już samemu nie wiemy po prostu, co się dzieje. Dlatego ja po prostu stwierdziłam, że ja tego nie oglądam w tym momencie, dlatego że jakby ogólne zasady znam i będę się tego trzymać i jeżeli coś na przykład zobaczę, że zadziała, to będę to kontynuować już, już testując swoje rzeczy. A jeżeli zobaczę, że na przykład coś całkowicie nie działa, to wybiorę jedną osobę, której będę po prostu słuchać. Zobaczę, porównam sobie kilka osób, zobaczę, która energetycznie najlepiej mi pasuje i będę, będę próbować rad jednej osoby, która, której, której, którą będę, będę słuchać właśnie w tym, którą będę słuchać właśnie w tym temacie. I w ten sposób wydaje mi się, że będzie mi łatwiej i w ten sposób na pewno łatwiej mi jest po prostu ogarnąć to uczucie przytłoczenia, to uczucie za dużo, to uczucie wątpliwości, to uczucie cały czas przeplanowania i tego wszystkiego, co tak się dzieje, kłębi i nie pozwala nam ruszyć dalej. Na koniec tak powiem, że wydaje mi się, że to też jest trochę perfekcjonizm, nigdy się nie uważam za taką osobę, ale że to jest taki perfekcjonizm połączony z lękiem przed oceną, z, połączony z właśnie z taką niepewnością i to tak naprawdę może na koniec to się sprowadza nawet nie do perfekcjonizmu, tylko właśnie do tego lęku przed oceną, że to wszystko się dzieje właśnie dlatego. I to jest taki temat, nad którym ja bardzo mocno teraz będę pracować, właśnie nad tym lękiem przed oceną i jakiś czas temu czytałam taką książkę o lęku społecznym ogólnie i tam było napisane, żeby właśnie specjalnie siebie wystawiać na różnego rodzaju, może nie upokorzenia, ale takie sytuacje, które nie są za przyjemne, właśnie mając ten lęk społeczny.
I sobie pomyślałam, że właśnie chyba też zacznę tak robić, że po prostu zacznę działać tak i zobaczę, co się dzieje, bo wydaje mi się, że ten strach w naszej głowie jest większy niż to, co się faktycznie może przydarzyć. W sensie my się boimy za bardzo, właśnie wypuścimy jakiś post, coś pójdzie nie tak, no i ktoś coś skomentuje i co to będzie takiego strasznego w tym? W sensie, no świat się nie zawali, nic się nie wydarzy takiego, a w naszej głowie to jest jakaś ranga ogromna. Ja na przykład ostatnio tak miałam na YouTubie, że dodałam rolkę i, i był jakiś taki komentarz, <laughs> który okazał się trochę śmieszny. Normalnie bym się, nie wiem, wydaje mi się, że w naszej głowie to jest strasznie wyolbrzymione i się boimy tego, a jak to się wydarzyło, to ja się zaczęłam śmiać i po prostu stwierdziłam, e, no nie, no to jest śmieszne, usunęłam ten komentarz i, i koniec. Więc jaka jest puenta tego odcinka, nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że ktoś z Was się z tym utożsami i, i będzie mu lżej, że nie jest sam. Tak jak mówię, ja po prostu sobie ograniczam tą ilość bodźców, żeby sobie poradzić z tym i żeby dalej działać. No i teraz będę się wystawiać specjalnie na właśnie tą ocenę, żeby, żeby po prostu pokazać sobie, że nic strasznego się nie wydarzy i żeby po prostu zacząć bez lęku, znaczy z lękiem tak naprawdę, bo zawsze będziemy się bać, ale mimo, z lękiem działać od razu tak jakby za rękę, a nie próbować go wyeliminować, no bo on zawsze będzie. Okej, koniec tych wynurzeń. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli ten odcinek okazał się dla Was przydatny, jeżeli Wam się podobał, to proszę zostawcie mi gdzieś jakąś informację na ten temat na Apple Podcaście, na Spotify'u możecie ocenić gwiazdkami, najlepiej pięcioma, i na YouTubie zostawić jakiś komentarz, może subskrypcję, to zależy gdzie tam słuchacie. Życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałej nocy, w zależności od tego, kiedy słuchacie. No i słyszymy się za tydzień. Narka!